Hejka, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w wielkim teście wiedzy z Fortnite'a. Dzisiaj ze mną jest Sugar, oczywiście widzicie go nawet, bo dzisiaj dwie kamerki.
Widzicie nawet Rafaelloxa, bo tutaj jest perspektywa Sugara, ale są dwie kamerki tutaj. To nie ma dużego znaczenia, czyja perspektywa.
Dokładnie tak, a dzisiaj wielki quiz, taki jak już wcześniej wspomniałem. Zobaczymy, czy się znamy na Fortnite'cie. Jestem ciekawy tych pytanek, co tutaj nam przygotował autor mapki. No i myślę, że możemy rozpoczynać.
Dokładnie tak, jak ktoś będzie chciał sobie zagrać mapkę, no to damy też link do niej w opisie. Możecie zaprosić jakiegoś kolegę i przetestować się z nim.
Kodzik w opisie. Tak.
Ale to kodzik do mapki, a w opisie jest też kod do naszego sklepu, czyli Zjednoczeni. Tutaj po prawej się pokazują punkty. Pierwsze, drugie miejsce. Na razie Sugar wygrywa, mimo że mam zero punktów. <laughs>
O, widzisz, widzisz, to ci się udało, ale to będzie mała rywalizacja. Kto zna się lepiej na tej grze?
Dobra, no to mamy tutaj pierwsze pytanko. Fortnite Battle Royale został wydany i są trzy daty. Oj, to chyba ty będziesz miał tutaj prościej odpowiedzieć, bo ja nie grałem od samej premiery. Grałem od pierwszego sezonu, ale od premiery to na pewno nie grałem.
To ja może dam ci pierwszemu wybrać, żeby jakoś nie wpływać na twój wybór.
E, tutaj jest... A umiesz te miesiące przetłumaczyć? <laughs> September to jest... To październik. Tu jest wcześniej.
Yy, September to był wrzesień, august to był październik, tak?
Paź... Nie, September to... Czekaj. <laughs> Odcinek z nauki angielskiego.
No najgorzej.
September jest... E... August jest wcześniej. Czyli to jest... Yy, to jest... To jest wrzesień.
Sierpień. August, august to jest sierpień.
August to jest sierpień, a tu jest lipiec.
September to jest wrzesień.
Tak, czyli jest lipiec, sierpień i wrzesień do wyboru. Czy no ja bym obstawił, że chyba wrzesień, bo... Ja bym obstawił, że wrzesień, bo tak, tak mi się nie wydaje, żeby aż w wakacje jeszcze w lato był Fortnite już poprzednia. Wiem, że ja grałem od grudnia gdzieś w Fortnite'a.
A to nie poprzednie, tylko tak naprawdę już dawniej, nie?
Tak, tak, półtorej roku, nawet prawie dwa lata będzie niedługo.
No, za niedługo będzie druga rocznica.
Zobaczymy.
To którą wybierasz odpowiedź?
No tutaj stoję, September, czyli najpóźniejsza wrzesień.
Czyli uważasz, że wrzesień.
Tak.
No i zgadzam się z tobą. Ja myślałem tak osobiście, że to był dwudziestego siódmego września, zawsze tak mówiłem, że wtedy zacząłem grać, natomiast premiera dwudziestego szóstego. No to zawsze myślałem o jeden dzień błędnie.
O.
W każdym razie to jest na pewno prawidłowa odpowiedź.
Tak dokładnie, pamiętasz? Prawidłowa, nice. To sztosik.
Dokładnie tak.
I The Hunting Rifle was introduced in which season? Czyli w którym sezonie weszła do gierki e, sztucer, tak?
Broń. Sztucer. No.
Ja na niego mówię kar, ale to jest sztucer. I w którym sezonie?
Sztucer?
I tutaj trzeba się zastanowić w sumie.
No ja tak jakby kojarzę, jakby sztucer był zawsze. Nie pamiętam jakiegoś takiego momentu, yy, żeby był dodany sztucer. Czyli wtedy jeszcze mało grałem w Fortnite'a, to bym obstawiał sezon drugi, ale czy to jest prawidłowe, to nie mam pojęcia.
Hmm. Jak dla mnie to jest bardzo ciężkie pytanie. To było tak dawno temu, jednak tak jak premiera była dwudziestego szóstego września w dwa tysiące siedemnastym roku, no to to było parę miesięcy później pewnie. Więc to już jakiś czas temu, nie? Tak dobrze się nie pamięta, zwłaszcza że te sezony lecą, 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 już dziewiąty.
No i sztucer już jest.
I który dokładnie to był sezon?
Cały czas od tego czasu był nerfiony, był raz grany, raz nie grany. Kurczę, no. Raczej odpada czwarty jak dla mnie, bo to na pewno był sztucer dłużej, ale... Ale chyba jestem tutaj przy drugim.
No to co tu się stało? Ja wybiorę trzeci.
To przechodzimy.
Przechodzę.
No i trzeci jednak, w trzecim sezonie.
Trzeci sezon. Też mi się tak wydawało, że na początku, no w pierwszym sezonie wiedziałem, że nie, nie wszedł, tak? Też takiej odpowiedzi nie było, ale tak mi się wydawało, że na początku gry jeszcze tego nie było i się zastanawiałem właśnie, czy drugi, bo mogło to być pod koniec drugiego lub właśnie gdzieś na początku trzeciego i się okazało, że pewnie początek trzeciego, więc tutaj prawidłowa odpowiedź z mojej strony.
Dokładnie tak.
I teraz, which is not a selectable color for Omega, czyli którego koloru, które, którego stylu nie można jakby e, tam wybrać do Omegi, czyli
Unlucky. Mhm. O, Omega miał kilka styli właśnie, że po prostu kolory się zmieniało.
z różnymi kolorami i którego nie ma, który jest niemożliwy do wybrania.
O, Omega, Omega. Zielony jest na pewno. Podpowiadam ci. <laughs> Nie mogę ci podpowiadać w sumie. Muszę się zastanowić.
Co się stało? Dobra, bo ja nie mogę tu wchodzić, chyba po prostu. W każdym razie, no... Tu, tu, ru, ru.
Dobra, ja już mam odpowiedź.
Ognisty był.
Ja już mam odpowiedź.
Ognisty był, zielony był. Tylko pytanie, czy ten ognisty jest uznawany za żółty? I wydaje mi się, że był fioletowy. Fioletowy i taki pomarańczowy. I teraz jest pytanie, czy różowy, czy
A, pink to różowe. <laughs>
pink to różowy, a nie fioletowy.
Tak, pink to różowe. Yellow.
Natomiast takiego typowego żółtego też nie było, ale był taki w kolorze lawy, taki trochę pomarańczowy, trochę czerwonawy.
Wydaje mi się, że były dwa czerwone. Taki ciemny czerwony i taki właśnie pomarańczowy, bym powiedział. No nie wiem, ja jestem za żółtym w każdym razie.
Hmm. No i nie wiem, wydaje mi się, że tamten to był fioletowy, natomiast można uznać go za, za pewnie różowy też. Nie jestem kobietą, więc tak dobrze kolorów nie rozróżniam i wydaje mi się, że takiego typowego żółtego nie było. Ja wchodzę w żółty też. I uwaga, co było? Źle odpowiedzieliśmy, tylko jak?
Nie da się cofnąć. What? Źle odpowiedzieliśmy? Musimy sobie sprawdzić potem.
I tutaj jest dobrze ten, yy, fioletowy, znaczy różowy, nie było różowego.
Tak, tu jest dobry. Nie było różowo.
Czyli był fioletowy, a nie było różowego, ale że był żółty, taki typowy żółty, wydaje mi się, że był pomarańczowy, taki jak te lampki może był, ale taki typowy żółty to ja nie wiem, czy był.
Mhm. No nie wiem, trzeba by było zobaczyć. Zobaczymy sobie później. Więc chyba ja sam jestem ciekaw po prostu, to sobie zobaczę. Dobra, what was the title of Epic Games?
Bo...
Pierwszy turniej, jaki zorganizowało Epic Games. I mamy do wyboru Solo Showdown, Summer Skirmish i Summer Showdown.
No to ja wiem, ja wiem.
Yy,
Ja jestem prawie przekonany do jednej odpowiedzi, więc dam ci wybrać, dam ci wybrać.
mm, ja się zastanawiam. No ja skreślam od razu Skirmisha, bo Skirmishe były w zeszłym roku, końcem roku i tak dalej. A wcześniej były showdowny na pewno niż Skirmisha. Więc tutaj te dwie skir... dwa showdowny są. Wydaje mi się, że solo.
No zgadzam się, zgadzam się. Na początku był Showdown.
Wydaje mi się, że solo. Ja bym wstawił solo showdown.
Uh, was the title of Epic Games First Tournament. No to Sugar, ja, mi się wydaje, że pierwszym turniejem oficjalnym był Summer Showdown, w którym Ninja wystąpił z Marshmello i to był właśnie pierwszy turniej wielki z dużą pulą nagród, gdzie e, celebryci grali z streamerami i progamerami.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Wiem, że wszystkie te turnieje były.
Summer Showdown. Ja przeszedłem.
No i dobrze, solo showdown. Summer Showdown był później mimo wszystko. Na pewno oba były.
O, nie wiedziałem.
Tak mi się wydawało, ale nie byłem pewny. No też to było takie między tymi dwoma zgadywanie trochę.
Mm. A to nawet nie pamiętam tego Solo Showdown. E, which location wasn't on the season one map? Której lokacji nie było w pierwszym sezonie w Fortnite?
W pierwszym sezonie, no. Mamy tutaj Akry Anarchii, yy, Snobby Shores, czyli Butny Brzeg i Greasy Grove, czyli Lepki Lasek, tak? Na polskie.
Czekaj, czekaj. Greasy Grove, czyli
Nie można mapy pokazać.
po kolei. Po kolei, jakbyś mógł jeszcze raz powiedzieć.
Yy, Lepki Lasek, czyli Lepki Lasek, lokalizacja, która była w miejscu...
Ale to mówisz o Greasy Grove.
Tak, Greasy Grove, czyli Lepki Lasek i to było tam, gdzie była ta... Tam w okolicach tego, jak to się nazywa, Frosty, tam gdzie latacie z dachu na kulki. Butny Brzeg dalej istnieje i Akry Anarchii chyba istnieją? Czy to były te farma na górze? Nie wiem, nie wiem w sumie.
Snobby Shores to jest bud-, butny brzeg?
Butny brzeg, tak, po lewej stronie mapy całkiem.
Czyli po lewej stronie te domki, a dobra, dobra, a anarchia to z góry.
No. A, farma, ale nie wiem która, chyba z góry raczej.
Dobra, no to odpowiadaj, bo mi się wydaje, że wiem.
I której nie było, której nie było.
No właśnie, której nie było w pierwszym sezonie, czyli totalnie na początku gierki, na początku gierki, jak mapa jeszcze była bardzo mała i naprawdę nie było tak dużo lokacji.
Kurczę, wydaje mi się, że obie farmy nie było. Czyli tylko jednej nie było.
Jednej z tych nie było.
No ja obstawiam, dobra, no.
Greasy Grove, Snobby Shores i Anarchy Acres.
Ja obstawiam Butny brzeg.
Butnego brzegu nie było, no dokładnie. Nie wiem, w drugim lub trzecim sezonie go dodali. Wydaje mi się, że nawet w trzecim może.
Mhm. To całkiem nieźle.
What was Fortnite First Big Team L T M? Czyli pierwszy y, tymczasowy tryb gry, taki, który pierwszy wszedł, który pierwszy wszedł do gierki.
Te, które wychodzą tam co tydzień.
I czy to było Disco Domination, Team Rumble, czy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Ja wiem.
Domination. Team Rumble, czyli coś tam, ale ten Team Rumble nawet jest dzisiaj chyba. <laughs> Czy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Obstawiam, że pię- obstawiam, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo...
Dobra.
Nie? <laughs> Coś innego obstawiasz?
Nie no, obstawiam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Oczywiście, że tak. To jest prawidłowa odpowiedź.
No, pamiętam, pamiętam, że zanim jeszcze wyszedł Playground, zanim wyszedł Creative, że wbijaliśmy na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, snajpiliśmy się, żeby być w jednej gierce i graliśmy pojedynki jeden na jeden, żeby sobie potrenować.
Dokładnie tak było.
Więc
I nawet znajdują się na naszym kanale, e, filmy z tamtego jeden na jeden. To było takie w ogóle pierwsze nasze filmy, e, z bitw na budowanie w Fortnite i to było coś takiego, że szukaliśmy się faktycznie, e, próbowaliśmy się jakby snajpić, do jednego lobby wbijać.
chcieliśmy być w przeciwnym teamie jeszcze, nie? To nie było takie proste.
Tak, i, i na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt się szybciej chyba zbierało materiały i szybciej amunicję się zbierało, więc dużo szybciej to się robiło niż na zwykłym solo i można było się zmierzyć z na przykład swoim kolegą, mimo że nie było to takie mega proste, ale wtedy nie było innych możliwości, żeby trenować z kimś ze znajomych.
Tak, tak. Tak. O, dokładnie. A wszyscy byli tacy słabi.
A to przynajmniej mogłeś powalczyć, przynajmniej mogłeś powalczyć na, z kimś z, na lepszym poziomie, bo naprawdę wszyscy w ogóle nie budowali praktycznie.
O. Na zwykłych gierkach nikt nie budował, no a my to tam co, coś ogarnialiśmy, to fajnie było sobie potrenować. Dobra, który sezon?
W którym sezonie plac zabaw został wydany?
Playground. Czwarty, trzeci czy piąty? Tutaj muszę się zastanowić. Już mam w głowie jakąś odpowiedź, ale czy? Pewno. To, co mówiliśmy, potem przestaliśmy grać właśnie na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i zaczęliśmy grać na placu zabaw jeden na jeden. O, sezon
To jest ciężkie pytanie, to jest naprawdę ciężkie.
No ja, ja chyba wiem. Chyba wiem, wydaje mi się, że wiem, nie jestem pewien. Bo to jest ciężkie pytanie. Jedną skreślam na pewno.
Ja tak samo. Mm, mm, dobra, no to teraz zastanówmy się chwilę.
Dobra, no ja mam odpowiedź.
Teraz jest sezon dziewiąty. No i pytanie, no kurde. Jest to naprawdę ciężka sprawa. Sezon czwarty, jakbym sobie przypomniał, co się działo na mapie wtedy. Czy wtedy już na przykład yy, została wyrwa tam zrobiona, tak? Wiesz, przy hangarach, że taka dziura wielka i tam były te skokoskały.
No.
Czy to był sezon czwarty? Chyba tak.
Albo trzeci, kurczę, no ciężko powiedzieć, nie?
Mi się wydaje.
To już tyle sezonów temu. Te sezony szybko lecą.
Dobra, ja strzelam między dwoma. Ja pójdę pierwszy.
No, ja też właśnie na czwórkę. Zastanawiam się. No nie, no strzelam czwórkę, no tak najbardziej mi pasuje. No i jest.
Jest dobrze, jest dobrze. Tak mi się też wydawało, że piąty to trochę za późno, jednak to nie było tak mega dawno temu, a jeszcze później wszedł oprócz placu zabaw tryb kreatywny.
Kreatyw, no. No i to był dużo później.
I to nie wiem, było sezonie szósty albo siódmy.
Te dwa sezony? No. Ile...
Nawet nie wiem, czy nie siódme.
Ile było domków w Płaczącej Puszczy? pięć, trzy, cztery.
Płacząca puszcza, czyli gdzie to było? Gdzie to było?
No puszcza, puszcza, na mapie taka wielka puszcza, tam się właśnie farmiliśmy na to jeden na jeden, jak chcieliśmy grać na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc to była puszcza, która była w teraz w miejscu wulkanu.
Aha, dobra. Roz... Tak, to były dawne czasy i tam po prostu było pełno drzew, to był taki wielki las.
Kurczę. Tylko pytanie, pytanie, czy ta puszcza nie była zmieniana, bo pamiętam tą puszczę dobrze, bo latałem tam na World Cup, nie na World Cupie, na jakimś turnieju, chyba Winter Skirm, Winter Royal, o, taki był turniej.
Yy, ile, ile domków?
To tam latałem na tą miejscówkę, tylko wtedy już tam były te teleporty wszystkie, a wcześniej czy było jakoś inaczej? Wydaje mi się,
No na pewno była inaczej. Tutaj mogę ci chyba podpowiedzieć, że to było zupełnie co innego.
pytanie, czy liczba domków się zmieniła. I były...
Dobra, no ja będę strzelał po prostu trochę.
No dobra, no. Ja obstawiam, że pięć.
Wchodzimy, dawaj. No i mi się udało, tak mi się wydawało.
Tak.
Oczywiście było to trochę, był to taki minimalny strzał, ale wydawało mi się, że to może być ta liczba, że cztery to jest taka odpowiednia.
Ja wiem, że były cztery, ale jeden domek miał taki mały garaż, który był dwie kratki na jedną.
Garaż to nie domek.
No ale taki domek też.
Dobra, jak dużo, ile impulsów można mieć w pełnym stacku?
No, nie wiem, nie wiem.
Czyli ile można stakować impulsów? Tutaj proste pytanie, bo akurat ostatnio stakowałem impulsy i dokładnie wiem, jaka jest tu liczba. Ostatnio trafiłem naprawdę chyba z dwadzieścia impulsów na początku gierki i, i ja wiem.
No dziesięć to to nie jest.
O. Ja wiem, ile impulsów, więc czekam tutaj na ciebie.
dziesięć na pewno nie.
Zobaczymy, czy ci się uda.
Wiem, że impulsów można dosyć sporo, o dziwo. A czy aż dziewięć? dziewięć to jest mega dużo, to można byłoby tak rotować, że to nawet mogłoby być wykorzystywane bardziej niż jest, ale czy dziewięć czy sześć? sześć to wydawałoby mi się odpowiednia liczba. Natomiast czy nie ma właśnie dziewięciu, mimo że tego nikt nie używa? Ja czasami sobie lubię pozbierać, ale kurde, teraz jakieś zaćmienie. Czy można sześć czy dziewięć? Uff. sześć czy dziewięć, sześć czy dziewięć. Tak mi... E, tak stanąłeś po prawej stronie, żeby mnie tutaj przyciągnąć do tej dziewiątki, ale czy to jest bejcik, czy nie bejcik?
<laughs>
Eee, turururu. dziewięć. Wydaje mi się, że trzy razy można wziąć trzy takie po trzy. Dobra, udało mi się.
O, to zgadłeś, no. <sighs> What is the name of the, czyli jakie jest, jaka jest nazwa jedynego defaultowego dance'a, czyli szarego. Czyli szary w szafce on jest szary po prostu, a nie...
Pierwszy podstawowy, ten, który dostajecie jako jedyny na sam początek. Tak? O ten chodzi.
No, no to, no to ja wiem, to jest proste pytanie.
Bambik Dance tak zwany. Dobra.
Chodzimy? Ty nie wiesz. <laughs>
Czy takie proste? Eee, ty, niby proste, a tak nie do końca.
Nie, no bardzo proste.
Nie wiem, ty.
Jeden z tych tańców był za...
Podstawowy taniec?
Jeden z tych tańców był za autoryzację dwuetapową za darmo, jeśli zrobiłeś sobie na koncie. Jeden w ogóle nie istnieje, a jeden jest prawidłowa odpowiedź. To akurat wiem na sto procent, bo, bo kojarzę właśnie ten taniec.
Nie no, ludzie na to mówią default dance, ale to jest dance moves.
A ty się serio zastanawiałeś nad Default Dance?
Tak, Boogie to wiedziałem, że to nie jest. Albo wszyscy mówią na to Default Dance.
No. <laughs> Dobra.
Ale nazwa w grze jest inna.
Jakie ammo używał rewolwer?
Oryginalnie, czyli na samym początku, pierwszy raz jak wszedł do gry.
Rewolwer to jest ten taki, co miał jeden strzał. Taki, kurczę, taki... Wygląda jak Flint.
Taki Deagle, ale taki Deagle po prostu trochę.
Wygląda jak Flint, nie? Ale był taki...
Ale strzelał totalnie inaczej.
No, wiem, wiem.
No i light ammo, nie wiem jak ty, ale ja odrzucam raczej.
<laughs> Wydawałoby się, jak na teraz standardy gierki. Chociaż?
Ale jak, jak to było na początku, w tym drugim, trzecim sezonie, kiedy wchodził do gry.
Deagle... No dobra, no ja mam już odpowiedź.
Dobra, no ja daję heavy,
Ja też daję heavy, bo jakoś tak medium.
bo jednak jeden strzał,
Teraz jakby był, to by było medium. Chociaż może nie.
jednak był, był to jednostrzałowiec, więc wydaje mi się, że to będzie heavy. Niestety nie, to było medium. Light na początku był.
Serio? Lekkie ammo używał. Rewolwer.
Lekkie ammo, czyli tak jak wszystkie pistolety po prostu miał light ammo, mimo że to był rewolwer.
O, masakra.
No, teraz się zdziwiłem.
To ja się zdziwiłem, to nie wiedziałem w ogóle.
To, cie... to może się jeszcze okaże, że Deagle też miał light, ale chyba nie.
Mhm.
Deagle chyba nie miał light.
Nie, Deagle nie miał. What was... Jaki był od Loot Lake? Loot Lake's name? Loot Lake.
Eee, przed zmianą, czy o co chodzi?
Jak? Nie, że nazywał się Loot Lake i jak się teraz nazywa?
I na jaki jakby zmienił się? Jak, na jaką nazwę został zaktualizowany? Lazy Lake? Was Never Changed? Leaky Lake.
Hmm. Leaky Lake.
Dobra, to może teraz ty pierwszy.
Mm, na jaką na... Jak nie... Jak była Loot Lake? I czy został zmieniony na jakąś z tych? Kurczę. Wiem, że był Loot Lake. Potem się zmienił Loot Lake. Chwila.
Ale nigdy się nie zmienił. Teraz wydaje mi się, że jest zmieniony, ale te dwie opcje jakoś mi nie pasują, mimo że chyba został, została zmieniona nazwa Loot Lake'a.
Był Zalew Zdobyczy i później było...
Kurczę.
Masakra.
Lazy Lake? Leaky Lake. Nigdy nie zmieniony. Kurczę, ciężko powiedzieć, nie wiem.
Ale nigdy nie zmienili, to by oznaczało, że dalej jest Loot Lake.
No. No nie wiem.
Dobra, dawaj, Sugar, teraz ty.
No ja dam, że nie było zmienione, no. Nie wiem.
Ja daję Leaky Lake. Lazy Lake wydaje mi się, że nie. Albo twoje, albo moje. Trzy, cztery. No bo wydaje mi się, że zostało zmienione po tych wszystkich tam y, rzeczach.
Mhm.
Najpierw kostka, wydaje mi się, że zostało zmienione po tym, jak y, tam zaczęło się dziać z kostką, a później jeszcze raz wydaje mi się, że zostało zmienione teraz, ostatnio.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że dwa razy nawet zostało zmienione, czy raz tylko. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Mi się wydaje, że ten...
W każdym razie kojarzyłem, że zostało zmienione i wiedziałem, że nie Lazy.
Mi się, mi się wydało, wydawało właśnie, że... Że było zmienione w momencie, kiedy była tam kostka i wyspa, ale że potem się zmieniło z powrotem na Loot Lake. Nie wiem, no takim szedłem tokiem, że po prostu był jakiś event i chwilowo było zmienione. Kurczę, no warzywo.
No to dałeś, to taki tok słaby, jeżeli dałeś, że nigdy się nie zmieniło, a mówisz, że wiedziałeś, że się zmieniło na chwilę. To bez sensu.
No ale tych nazw nie kojarzyłem jakoś w ogóle, no nie wiem, nie wiem.
No lazy to jest leniwy, no to wydawało mi się bardzo bezsensowne.
Wydaje mi się, że teraz jest dalej Loot Lake, nie? I dlatego taki byłem zmylony.
Nie no, teraz chyba jest jakoś inaczej. W każdym razie, no mi się udało zdobyć dziewięć punktów, Sugarowi siedem, więc yy, na dziesięć, tak?
Na dziesięć?
Na dziesięć. Wydaje mi się, że na dziesięć,
Chyba na dziesięć. No, wydaje mi się, że też dziesięć pytań było właśnie.
więc dziewięć na dziesięć, a Sugar siedem na dziesięć. dziewięć na dziesięć to osobiście uważam, że dosyć dobrze, więc pomyliłem się chyba tylko i wyłącznie przy amunicji, amunicji do rewolwera.
No, ja to też, no nie wiedziałem, no nie wiedziałem, bo też były pytania odnośnie właśnie początków Fortnite'a, na które no nie znałem tak do końca odpowiedzi, bo wtedy na początku, przed pierwszym sezonem praktycznie nie grałem, w pierwszym sezonie jeszcze grałem mało, no takie początki zupełne Fortnite'a to no nie kojarzyłem tak dobrze. Bo tutaj ten, ale myślę, że i tak nie wyszło najgorzej. Fajny taki quiz na szybko zrobiony. Sprawdziliśmy swoją wiedzę.
No, jak już obejrzeliście, to możecie przetestować wiedzę na przykład swojego kolegi, zobaczyć, jak mu pójdzie. Oczywiście kodzik do mapki macie w opisie, więc możecie sobie zagrać jak najbardziej ze znajomymi, czy jakkolwiek chcecie. Pamiętajcie, że żeby nas wspierać kodem Zjednoczeni w sklepie, byłoby nam naprawdę bardzo miło zostawić łapeczkę w górę dla zasięgów i subika z dzwonem, jeżeli jesteście nowi. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka i możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście więcej takich quizów, czy takich właśnie mapek na trybie kreatywnym, w takim bardziej luźniejszym stylu, nie jakieś jeden na jeden, tylko takie właśnie na chillku, że sobie rozmawiamy i Taki pogadankowy.
I pokazujemy też jakieś właśnie fajne mapki, które możecie potem też wykorzystać i sobie z kimś pograć.
No. Tak właśnie.
Dobra, no to to by było chyba na tyle. W takim razie dzięki, że byliście.
Nie będziemy już przedłużać.
No, dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku albo na lewiku. Cześć, cześć!
Trzymajcie się. Cześć, cześć.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking.